Plecak spakowany, w sercu żar, kierunek nieznany, ruszamy w dal.
Siemaneczko widzowie, znajdujemy się przy piramidach. Juuu. No thanks, man.
What wanna come here?
No thanks.
You know сколько the price is here?
I don't know.
Huh?
Oh, it's many, many.
Okay.
No, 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 no.
I take for $10, not for 20. This $1,020.
No thanks. Nie no, mówiłem ci, nie? <laughs>
Huh? I take for $10.
No, no thanks.
I give not $10.
No thanks, thanks.
Later?
No, no. Chodźcie, co ten przejdziemy. Już się zaczyna, ty mówisz, Rudy, że nie.
Gołębie.
Nie. O. Jak mi za... Ej, Nikola. Jak mi załatwi przejażdżkę na gołębiu za 10 dolarów, to się zgodzę. Ale mam polecieć na nim. A ty jesteś gównem. By konie były, a to wielbłąd. Po co mi zdjęcie na wielbłądzie, jak będę później mam wielbłąda. Ty powiedz, jak oni się tymi blokami ciężkimi tutaj kurde zarypali przecież tej. Tam jest mur, to trzeba iść jak mur chyba, nie? Ej, tam można podejść. No, na oklep leci.
Nie wiem, czy ten mur nie jest
Dookoła, ale tutaj masz, ale masz, patrz, tam później zejście.
zamknięty. Nie wiem, czy to jest wejście.
Jezus, to się dowiesz. To się dowiemy.
No, do piramid nie ma wejścia do piramid.
Genialnie, Nikola, genialnie. <laughs> Zapraszam na wycieczkę. Jalla, jalla! Szybciej, jalla, jalla!
Na super panorama. Ekipa 60.